Cześć wszystkich, to ja Chrystian i będę dzisiaj grał w Minecraft Bed Wars sam. Tak. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem, to naprawdę mi pomoże. Tak. No to zaczynamy.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Ok, jesteśmy w pierwszej grze. Może zaczynamy. Okej. Ja tak, dzisiaj wygrałem dwa razy Bed Wars. Szkoda, że tego nie nagrałem, bo jak grałem, to już zniszczył od razu mi beda. I to było nie super, ale przeżyłem i wygrałem. Szkoda, że nikt tego mi nie uwierzy, ale było fajnie, bo mam zdjęcie. Zaraz pokażę, tutaj byłem sam, miałem zniszczone łóżko. O, tu macie zdjęcie po lewej stronie, w rogu, na górze. Okej, no to zabudujemy szybko beda. O tak, jestem różowy. Okej. Dobrze. Uff, wiecie, okej, budujemy, okej, sobie włożymy, bo zbieramy na iron ten leggings, no po prostu spodenki i skarpetki, buty. Ja nie wiem, jak się to mówi, ale buty albo skarpetki. To budujemy się do diamentów. Nie wiem, czy to wystarczy mi te bloki, ale okej, zobaczymy. Okej. Okej, nie wystarczyło mi bloków. No to zaraz kupimy. Okej. Chwilę mi laguje, nie wiem, bo jak wszedłem już do gry, już zaczęło mi lagować strasznie, ale już przestało. Super. Okej, odbudujemy się do diamentów. Okidoki. Okej. Góra, góra. Trzy bloki do góry. Okej, grey? Bo jest grey? Jest szary w ogóle tam? Bo tak widzę, że tam nie ma nic dobrego. Może tam czeka na mnie i chce zabić mnie. Okej, kupiliśmy sharpness. Okidoki. A brakuje mi jeszcze jedno złoto, aby kupić żelazną zbrojkę. Okej, mam, poczekam jeszcze chwilę po iron. Okej, kupujemy sobie fireballa. Okej. Sobie schowamy. Ja zakilluję sobie rzeczy. Aby było, aby oszczędzać, bo jak stracę, bo jak mój brat, jak to zrobi, jak mój brat po prostu nie oszczędza, ten nie chowa do skrzynki, od razu idzie i mój brat nie umie prawie grać w grze.
On od razu, dopiero kiedy zaczął grać, od razu stracił łóżko, bo on stał tam gdzie jest, robi się złoto i iron, żelazo i tak po 5 minutach patrzył sobie, jak ludzik sobie nic nie robi, stoi tam, macha mieczykiem i ja to byłem obok <laughs> tego, ale nie grałem, bo grał solo i <laughs> po prostu od razu umarł. Zniszczył, umarł po prostu potem jak potem po nim zacząłem grać, bo chciałem mu pokazać, jak się gra, to od razu wygrałem, no tak. Wygrałem grę, bo chciałem mu pokazać, jak jestem dobry w grze. Ja tu kupiłem sobie TNT. Mam 4 fireballa, nie mogę kupić TNT. Ja sobie oszczędzę, nikt nie idzie. Jabłko, to jest włożymy, mieczyk. Okidoki. A tak, a, okej, to nie nic. Też można włożyć do skrzynki kamienny mieczyk, bo dziś nie chcę dziś kupować, ale tak nie będę robił. No to idziemy, bo nie chcę marnować czasu. Dobrze, mam diamenty, nie będę brał. Okej, to idziemy, trochę mnie laguje, ale to nic. Jest spoko. Idziemy, idziemy, idziemy. Skaczemy. Okej. Ja nie idę tam, bo niebiesko z czerwonego i próbuję coś zniszczyć. To ja idę do zielonego? Ta zielonego idę. No to idziemy, idziemy. Ja zabiorę za tym, nie biorę. O, ja ci diamentowy fireball. Okej. Niszczymy, niszczymy. Tak, jest zniszczony rzut fireballa. Bywa to. Niszczyć, bo on był diamentowy. Okej, to mam już z głowy jego łóżko, diament. Tak, może po prostu przyjść do mnie, może być po mnie, ale nic. Kupuję sobie Iron Ten, biorę sobie Fireballa i jabłko. I tworzymy złoto, zjemy. Nic nie idzie. A ja też szybko po diamenty. Jeśli mam 4, to ja lepiej wrócę. Kupię sobie Protection, ochronę. Idziemy, idziemy, idziemy.
Okej. Zrobiliśmy ochronę i kupiłem jeszcze ten kilof złoty, aby było haste, tak się nazywa po angielsku, i aby szybciej mi, okej, rzucę fireballa, aby szybciej mi niszczył się bloczek, aby nie szybciej zniszczyć łóżko. Okej, nie trafiłem, to jest zielony. Okej. Fireballa. Okej. Okidoki, no to idziemy do niego. Co tam w ogóle robi? Mam diamenty. Bo coś kupuje tam. Czy on idzie do mnie? Aha, mam dla niego diamenciki. Żartuję. Fireball! Okej, do widzenia. Idę, biegnę, biegnę stąd, biegnę. Czy ktoś mi pomógł, czy on sobie sam to zrobił? Okej, kupuję sobie rzeczy, zabiłem, sam się zabił, a pokazałem, go zabiłem, ale okidoki. To może być. Okej, użyjemy sobie złoto, ale dużo ironu, ale nie potrzebuję tyle. Potrzebuję jabłko. No, on potrzebuje, ale nie potrzebuję tak dużo. Okej, no to się zabudujemy. Okej, jesteśmy po drugiej stronie. Skaczemy, trochę mnie laguje, ale to nic. Ja nie biorę diamentów. Po co mi teraz? Że później może, no nie wiem. Okej, skaczemy, skaczemy. Do kogo teraz pójść? Do niebieskiego? Nie, pierwsze sobie zabiorę sobie emeraldy na diamentowy zbrojkę. Okej. Mamy. Nie ma, albo przed chwilą wziąłem, okej. Idziemy do naszego domu, do naszej bazy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Diamenty. Tak, biorę. Idziemy, idziemy, idziemy. Biegniemy, skaczemy. Let's go. Kupuję szybko zbrojkę. Tutaj. Okej. Diamenty. Potrzebuję jeszcze dwa. Kupuję szybko fireballa. TNT. Bloczki. Złoto. Sobie włożę do skrzynki. Idziemy. Ta, może pójdę do niebieskiej bazy. Czy coś tam. Ta, pójdę. Widzę białego. Chodź tu, chodź tu. No co? Ta, pójdę do niebieskiego. Idę. Okej, umarł. Okidoki. No to idziemy do niebieskiego, zabijemy. Stoi ten czerwony.
Okej, idziemy do niebieskiego. On idzie. Idzie do czerwonego, a czerwony ma i nie ma łóżka już. Pamiętam, jak walczyliście tam wcześniej. Czyli tup, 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 tup i tup. Nie, nie doskoczę, za daleko. I teraz doskoczę. Okej, niebieski już zabił czerwonego. Okej, idziemy szybko, szybko. Gaz, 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 szybko niszczymy TNT. Tana, tylko nie chcę umrzeć. Oj, zaraz prawie spadłem, ale to nie jest, bo prawie położyłem. Haha, zabiję cię teraz, papa. No i umarł. GG. A, jeszcze biały został, w ogóle nie zobaczyłem tego. Okej, idziemy szybko. Bierzemy. U, tyle złota. Czemu nie zabrał ani jednego? Dostałem tyle tego. Nie jest w ogóle mi nic potrzebne z tego, tylko jabłko, TNT czy coś tam. Fireball, jabłko, 3, 2, 1, 3, 2, TNT, bierzemy pickaxe, diamentowy, bo możemy mieć ten, jak to zawsze powiedzieć, obsydian. Czasami tak jest. Niech ludzi jak grają tak sobie, to nie muszą mieć obsydiantu. Ja myślę, że ten koleś, tak na wszelki wypadek, bo jak widziałem, jak spadł przed chwilą do Voidu, po prostu skacząc, no to ja myślę, że on może mieć albo nie. Ja myślę, że nie ma, ale na wszelki wypadek zabiorę. Idziemy, biegniemy, biegniemy. Jest to biały. Taki. Gdzie on jest? Gdzie jest biały? Okej, tam jest. Że on mu tam wystawił. Okej, idziemy do białego. Okej. Biały jest w morskim teamie. Że aqua. Okej. On widzi mnie. Poczekam. Mam fireballa. Rzucam. Nie. O, on też ma fireballa. Od razu pójść na tego team, bo ma słaby bed. On w ogóle nie ma tego obsydianu, to mogę nie brać. Ale no okej, no to idziemy. Mówiłem, że to wszelki wypadek sobie zabiorę. Okej. O, nie idź! Ja mam fireballa! Ta, wracaj! Okej, idziemy. Spróbuję. 1, 2, 3, 4. Sobie żart robicie. Okej, jeszcze raz. Niż bierzemy bloki, szybko w ten, który sobie kupimy. Co jeszcze kupić? Tak, pickaxe. A, to można powiedzieć, że to wszystko. Biorę złoto, ja pokupię.
Okej, to jest mi w ogóle niepotrzebne. TNT mi nie jest potrzebne, przed chwilą mi zabiło. Okej. <clears throat> Idziemy do białego teama. Może pozbieram? Może? O tak, może pozbieram. Ja cię zlagowało mnie. Może teraz pozbieram sobie emeraldy, może na mieczyk diamentowy. Będzie mi łatwiej. Ten gościu w ogóle nie ma armora. O, widzę go. O, ten może teraz bierze te emeraldy. Idzie do mojego teama? Nie. O, w ogóle widzi mnie? Okej, teraz widzi. Okej, pa. Idziemy szybko do niego. Okej, żartuję. Potem nie, w ogóle nie ma przejścia. To idziemy do aqua, do morskich. Timo. Okej. Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. Mam tyle żelaza. O, miał. A tak, wiedziałem, że on kupi sobie ten armor, bo dostałem 6 emeraldów. To dziękuję za emeraldy. Teraz mam mieczyk. Kupujemy sobie fireballa. 3. Mam jeden armor. Okej, kupiłem sobie protection 3. Mam Iron Golema. Okej, to już wszystko. Okej, idziemy go zabić. Okej, idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Nie mogę. Nie mogę. Sobie żart robicie. Idziecie, idziemy, idziemy, idziemy. Mogę teraz? Tak. Okej. Idziemy szybko do białego. Tylko nie chcę umrzeć, bo to już jest void. A ja mam, to jest ten. Iron Golemy są dobre, ale szybko umierają. Okej. Dobrze. Sobie Iron Golema usłyszał, to nic, okej. I o, ja cię zabrał mu aż pół HP. Okej, zabiję szybko go. Niszczę. Iron Golem, trzymaj mnie. Okej, mam łóżko. Chcę szybko fireballa. Bijemy, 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 bijemy. I koniec gry! Let's go! Wygraliśmy! Jestem drugi do zabijania, ale GG boy. No to już było na tyle. Pa.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get.